Siemanko, z tej strony to jest Retro, odcinek dziewiętnaście. Nie wiem, czy nagrywałem tą serię gdzieś na YouTube, było tam cztery odcinki, było tam parę walkoutów, ale seria nie, nie przeszła jakoś wybitnie do y, historii, ale jako tako była y, na moim y, kanale, więc troszkę tak częścią mojej, mojego kanału, jak tak to nazwię. Dobra, muszę zafollowować, czekajcie. No i zafollowowałem na Instagramie, jeszcze poczekaj. Zafollowałem na Instagramie, no i zobaczymy. Ale zanim to, to, to drafcik, tradycyjny drafcik. Formacja nawet w PACYBITS dwadzieścia. Ogólnie mam taki plan zrobić nową grę na moim, serię na moim kanale z takiej, ale z innej gry. Zrobię serię z innej gry i to będzie seria z skoków narciarskich. Piszcie w komentarzach, czy to jest dobry pomysł. Jeśli nie, to nie będę robił tej serii, albo zrobię, ale możecie napisać w komentarzach, jaki, jaki chcecie kolejną, jaki jaką chcecie grę, abyście zobaczyli na moim kanale. Ja sobie swoich sił w tej grze. To będzie ciekawe, bo już chciałem troszeczkę odejść od tego PACYBITS dwadzieścia. Nie no, to jest naprawdę fajna gra, ale chciałem spróbować ją w innej grze, więc piszcie w komentarzach, czy skoki narciarskie to dobry pomysł. Jeśli nie, no to możecie pisać w komentarzach, czy inną grę wolelibyście. A tymczasem Kenny Lala, pamiętam jaki to był rzeźnik dziewiętnasty, ale niestety wezmę Kaja Walkera, a na brameczce nikt dobry, no to bierzemy Worma. Oj, ta defensywa wygląda tragicznie. Ale w ogóle ocena ogólna składu osiemdziesiąt trzy. To też wygląda tragicznie, no już nieco lepiej. Tutaj Serge Aurier, to, to zdecydowanie lepiej. No ale widzicie, no jest, wow, no jest, no sto osiemdziesiąt trzy, no co to ma być? Co to ma być? De Vrij, Ndidi, no to już wyraźnie lepiej od Auriera. No ale ten skład wygląda tragicznie, nie powiem. W ogóle jak mało kolorowych kart, to jest niesamowite. A tutaj Çalhanoğlu, no ale wiem, wezmę Giovinco. Kolejna karta to Hakim Ziyech, okej. Ech, ale widzicie, to jest tragedia. Tragiczny, tragiczny jest ten draft. Nie wiem, jak ja robiłem w PACYBITS. Czy to były dobre drafty, czy słabe. Nie wiem, muszę zobaczyć. Natomiast tutaj Gabriel Jesus. No ale patrzcie, w ogóle nie ma żadnej kolorowej karty. A draft zaledwie sto osiemdziesiąt trzy to jest żenada.
Ale pamiętam, że w tym jest ten Hazard. Uff. Tylko że... A, wezmę Lamparda. A on będzie wyraźnie lepszy. U, jakieś D B C zrobiliśmy. Super, dobra. Bardzo dobrze. Mm, tutaj Chilwell. Fajnie. Niestety nie można zmienić tego obrońcy. Dobra, i ostatnim wyborem, no właśnie. No i to też potwierdza, że drafty w tej FIFA nie były najlepsze. To trzeba przyznać. Niby robiłem jakieś fajne drafty, no ale te drafty w dziewiętnastce były fatalne, z tego co pamiętam. I lepsze robiłem nawet we wcześniejszych odsłonach. Ja właśnie. Piszcie w komentarzach, czy chcecie retro odcinki ze wcześniejszych odsłon, czyli PACYBITS osiemnaście i siedemnaście. Jeśli tak, no to zrobię chę-, bardzo chętnie odcinek. A tutaj proszę, w ogóle sukces, że wygrywamy. To jest sukces. Że wygrywamy w pierwszej rundzie, fajnie, ale teraz już pewnie odpadniemy. Khedira, no właśnie, już Khedira strzela. Moise Kean, no właśnie, to już koniec. Douglas znowu. Dobrze, że nie w pierwszej rundzie odpadliśmy, szczerze. To trochę zaskoczenie. Jestem całkiem zadowolony z tego draftu. Dobra, lecimy, ale najpierw Free, Free Rainbow Pack. Bardzo ciekawe, Free Rainbow Pack. Tu już nie była specjalna paczka, tak jak dziś, ale Free Rainbow Pack. W pierwszej paczce mamy Adriano. Dobra, otwieramy. Okej, jestem z powrotem. No i co tu będzie? Co tu będzie? Informy. Jezu, nawet tutaj muszę odrobić informy. Hmm. O, Alaba. Alaba urodzinowy. Ciekawe. Bardzo ciekawe wygląda jego, jego karta. Nie spodziewałem się szczerze. No dobra. Dobra. osiem cztery plus specjal. Okej, osiem cztery plus specjal. Co tu będzie? Toc. Toc albo Toc chyba. Tak, Toc. Ciekawe jaki. Holandia. Dumfries, tak? O, Dumfries. Ej, bardzo ciekawe wygląda jego karta. Dumfries. Pamiętam, pięćdziesiąt miał fajnego Totsa. To jest bardzo fajny Tots. Jeszcze do tego jakiś Weghorst. Okej. Spoko, ja jestem zadowolony. A w tej paczce mamy, to jest Man of the Match z Ligi Europy i to jest, a nikt ważny, Lewandowski! Lewandowski dziewięćdziesiąt overalla. O, ho, ho. Do tego Wojciech Szczęsny, Szczęsny, Lewandowski, no proszę. Gdyby cię tylko nie zdowngradowali w tamtej Fifie. O, o kurde, no pięknie, Lewandowski.
A do tego jeszcze C L, Team of the... Nie, Team of the Group Stages. Bale! Gareth Bale! O proszę, Gareth Bale! No i to jest, i to się nazywa dobre trafienie. Garetha Bale'a i to się nazywa kapitalne trafienie. No, gdybym... <laughs> Nie no, już w tej FIFA trafiałem mnóstwo dobrych kart. Och, w tej paczce Informa, a jak? Napastnik Sharp. Ale szarpie. Dobra. Ikona! Ikona jeszcze! Wow, ikona! Tylko jaka? Optimus Prime, o proszę. Francja? Nie no, Zidane to nie może być, bo nie było go jeszcze w tej FIFA, jak to to będzie? Trezeguet, tak? Ori! Ori Optimus Prime! Wow! Ori Optimus Prime! <laughs> No, <laughs> ta reakcja, no przepraszam, ale to nie jest w, w PACYBITS dwadzieścia, no. Byłaby inna reakcja, ale Ori, proszę bardzo. Fajnie tak powrócić, trafić Auriego, Optimus Prime. Super jego karta wygląda. No proszę, ja jestem zadowolony. I taki retro pack opening to ja szanuję. Taki retro pack opening Lewandowski, Ori, Optimus Prime, plus Gar Gareth Bale. No, no to już było właściwie mniej, tak, mniej takiej dobrej reakcji. Pamiętacie dobrą reakcję, jak trafiłem dwie ikony w jednej paczce i Ronaldo Nazario. No ale to jest PACYBITS dziewiętnaście. Cofnąć się o rok i trafić Auriego to naprawdę fajny zaszczyt. I ja jestem zadowolony całkiem. Yy, ponieważ było tyle prób nagrywania, powiem wam, tego retro pack openingu, że głowa mała. Dobra. Okej, nie pokazałem wam tej paczki, bo się zagapiłem, ale w tej paczce i tak nie ma nic, więc można powiedzieć, że nic nie przegapiliście. Dobra. O, jak dużo tych paczek, no. Dobra, ja jestem zadowolony z tego pack openingu. Mówię, jak, jak chcecie jakiś retro pack opening, yy, proszę pisać w komentarzach. Jeśli chcecie PACYBITS osiemnaście, siedemnaście, cofniemy się jeszcze o rok, no to z chęcią nagram taki materiał. Jeśli chcecie jakieś inne gry i ja, ja chciałbym sk- osobiście skoki, serię skoków narciarskich zrobić. Tak więc co, no trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.